Zaczynamy wakacyjny flesz. Agata Sendecka. Dzień dobry. W programie pokazujemy, jak ciekawie spędzić wolny czas, a przed nami długi weekend, będzie więc więcej okazji, aby wybrać się w różne zakątki regionu. Zobaczmy, co za chwilę. Indie w Sulechowie, atrakcje Międzyrzecza, dom szewca w Pszczewie. Nawet jeśli nie wyjeżdżamy na wakacje gdzieś daleko, jest szansa, aby tutaj w województwie lubuskim poznać kulturę innych, bardzo odległych krajów. Kamera wakacyjnego flesza wybrała się do Sulechowa na wieczór indyjski.
Bharatanatyam. Jest to taniec, który pochodzi z południowej części Indii, z Tamil Nadu. On się charakteryzuje tym, że w tym tańcu, ja właśnie wykorzystuję bardzo dużo w tańcu, właśnie nawet Bollywood, wykorzystuję dużo elementów tańca klasycznego, Bharatanatyam. Właśnie charakterystyczną cechą są mudry, czyli gesty rąk, za pomocą których się opowiada różne historie, opowiada się historie, które są opisane w Mahabharacie i Ramayanie, to są takie stare eposy indyjskie. No i ten taniec jest bardzo stary, on jest znany już od 5000 lat. Opisany jest w Natya Shastra, czyli takich starych księgach w języku sanskryckim. No i jest to najstarszy taniec świata.
Masaż, który w tej chwili prezentuję Państwu, nazywa się Udwartana. Jest to jeden z najbardziej ulubionych masaży dla kobiet, ponieważ czyni naszą skórę przepiękną, jedwabistą, aksamitną. Takim ciekawym składnikiem w proszku ajurwedyjskim jest afrodyzjak naturalny, który działa bardzo na nasze zmysły. Niegdyś masaż Udwartana był wykonywany tylko dla pań, które wychodziły za mąż, po to, żeby zabłysnęły piękną swoją skórą przed przyszłym mężem.
Indie kojarzą mi się z radością, miłością, tańcem, wszystkim, co jest pozytywne, co jest pozytywne, co jest wesołe, nie ma tam smutku, nie ma rozpaczy, także to jest coś, co mnie przyciąga.
Indie kojarzą nam się nie tylko z kolorowymi strojami, tańcem, muzyką, ale oczywiście z pyszną kuchnią, która jest naprawdę niepowtarzalna. Wiąże się ona z bogactwem przypraw, bogactwem dań wegetariańskich. Coś wyjątkowego w Indiach to jest coś takiego jak mehndi, malowanie, sztuka malowania rąk, która wywodzi się z Indii. Wcześniej mehndi malowało się tylko kobietom, które wychodzą za mąż. Teraz to się zmieniło o tyle, że kobiety zdobią swoje ciało nie tylko na przyjęcia ślubne, wesela, jak również na różnego rodzaju festiwale, uroczystości. Przyjęło się to, że zdobimy swoje ciało, dłonie, stopy różnymi skomplikowanymi, pięknymi wzorami. Także można powiedzieć, jest mnóstwo, mnóstwo takich rzeczy w Indiach, o których można by było dużo, dużo mówić.
W wakacyjnym fleszu nie zapominamy też o miejscach, które w wakacje mocno się zmieniają. Pokazywaliśmy już rewitalizację Żagania, niedługo pokażemy, jaki będzie jej koniec. A teraz przypomnijmy sobie, co dzieje się w centrum miasta. Z Żagania przenosimy się na północ naszego regionu, a dokładnie do Międzyrzecza. Tam pytałam mieszkańców, jakie miejsca w ich okolicy warto zobaczyć, więc jeśli będziecie w pobliżu, to posłuchajcie, co polecają i gdzie warto pojechać. Co można ciekawego tutaj robić w okolicy?
Przede wszystkim jeździć nad jezioro. Jest jezioro Głębokie, jezioro Bobowickie.
Które lepsze?
Bobowickie chyba dlatego, że ma lepsze plaże. Bo na Bobowicku to raczej są takie dzikie plaże.
Czyli jak ktoś chce trochę spokoju, to lepiej tam.
Jak chcę spokoju, to na Bobowicku, bo mniej ludzi. A tak to można na Głębokie.
A jak spotkać znajomych, to na Głębokie.
To na Głębokie jak najbardziej.
A oprócz jezior, jak może nie ma pogody, to co jeszcze można zobaczyć, zwiedzić?
Można zwiedzić muzeum nasze, można zwiedzić MRU, Międzyrzecki Rejon Umocniony, także jest trochę atrakcji.
Co wy jeszcze robicie na wakacje w Międzyrzeczu?
Wychodzimy na dwór, spotykamy się.
Gdzie jeszcze są fajne miejsca?
Park Jordanowski jeszcze jest fajny, można tam z kolegami też się spotkać.
Z koleżankami?
No też, z koleżankami to obowiązkowo.
No to udanych spotkań z kolegami, z koleżankami w Międzyrzeczu. A na wycieczkę gdzie się wybrać na przykład rowerem?
Stąd?
Można chociażby pojechać na przykład do Bobowicka. Bardzo krótka, prosta, bo to kwestia, dla kogo jest ta wycieczka, tak? Czy to jest dla osób, które dobrze jeżdżą rowerem i są zaprawione, czy dla dzieci? No bo jeżeli dla dzieci, to Bobowicko jest świetne, uważam, bo to krótka trasa tak naprawdę. Ale są też i dalsze wycieczki. Można pojeździć na przykład wokół Jeziora Lubikowskiego, świetne miejsce. Można pojechać na Głębokie rowerem, nie trzeba jechać samochodem, tak?
Czyli najpierw krótsza trasa, a pod koniec wakacji te dłuższe.
Jeżeli są bardziej zaprawieni, to tak na pewno.
No to dziękujemy. Pomachacie do kamery TVP Gorzów?
O, świetnie.
Pozdrawiamy. Wakacyjny flesz w Międzyrzeczu. Z Międzyrzecza niedaleko już do Pszczewa. Wybrał się tam Mateusz Karkoszka. Odwiedził Muzeum Dom Szewca, a tam nie tylko buty. Zobaczmy.
Choć moje buty są w porządku, wcale nie oznacza, że nie powinienem odwiedzić domu szewca, ale w Pszczewie, tylko w Pszczewie, bo tutaj dom szewca wiąże się naprawdę z fajnymi turystycznymi przeżyciami. Pani Zuzanna Śmierska, pracownik Gminnego Ośrodka Kultury, który ma pieczę nad tym miejscem, który jest też, proszę Państwa, muzeum takiej ziemi pszczewskiej, tego co wiąże się z tradycjami i historią Pszczewa. Dlaczego dom szewca stał się muzeum?
Dlatego, że jego ostatni właściciel, pan Feliks Paździorek, możecie Państwo tutaj zobaczyć, był jego ostatnim właścicielem i właśnie z zawodu był szewcem.
Mhm.
Tutaj, gdzie jesteśmy, miał właśnie swój sklep i tutaj te piękne buty, które możecie Państwo pooglądać, to właśnie je robił.
I to był jakiś taki legendarny mieszkaniec Pszczewa, człowiek, który był przez wszystkich rozpoznawany?
Tak, tak, był to pierwszy burmistrz wyzwolonego Pszczewa.
Mhm. Patrzę się na te buty i przyznam szczerze, że buty przepiękne, to wszystko jest ręczna robota.
Prawda? To wszystko jest ręczna robota. Mogę pokazać na przykład takie piękne buty. Niektóre wycieczki, jak opowiadam małe dzieci, to mówią, że to są buty dla Shreka. Otóż nie, od razu mówię, otóż nie. To są tak zwane buty okulaki dla miejscowych wartowników, którzy pilnowali naszego miasta przed bandziorami i złymi ludźmi.
A czemu one są w ten sposób zbudowane? One miały czemuś służyć? Taka masywna konstrukcja?
To znaczy to był but. Zwykłe oficerki wkładano właśnie w ten but i to dzięki temu w zimie było takiemu wartownikowi cieplej. Jesteśmy dumnymi posiadaczami czarnej zabytkowej kuchni z połowy XVII wieku i właśnie można podziwiać, jak właśnie kiedyś wyglądało życie w takim miejscu.
Mhm. To jest ta kuchnia tego pana Feliksa. On, tutaj gotowała jego żona.
Tak, tutaj gotowała jego żona. Tutaj można powiedzieć również, że ten obiekt, sama czarna kuchnia jest najstarsza, bo pochodzi z połowy XVII wieku, a reszta budynku z połowy XVIII wieku. W latach właśnie w XVIII wieku był wielki pożar i reszta budynku została spalona, a ta część z racji tego, że była ceglana, to po prostu ocalała i jesteśmy dumnymi posiadaczami takiego właśnie pięknego miejsca.
Pani Zuzanno, są jeszcze jakieś takie elementy historyczne, które właśnie były znalezione w Pszczewie?
Tak, w latach 80. były prowadzone wykopaliska archeologiczne i właśnie te tutaj piękne rzeczy można było spotkać. Tutaj jest bardzo fajne, bo jest bryła bursztynu, unikatowa, piękna, duża. Na szczęście gdzieś komuś wypadła, więc jesteśmy... <laughs>
Możemy zobaczyć tę bryłę bursztynu. Proszę bardzo, zapraszamy. Muzeum jest cały czas czynne.
Bardzo proszę. Bardzo proszę, tutaj jest. Tak.
Wycenialiście ten bursztyn? Ile on może być warty?
Nie, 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 nie.
Czy ten bursztyn to jest bursztyn, który został wytworzony gdzieś tutaj w tych okolicznych jeziorach?
Został znaleziony. Został znaleziony przy jeziorze Gliny.
Bo powiedzmy pani Zuzanno jeszcze ważną rzecz, że tutaj w Pszczewie jest mnóstwo przepięknych jezior, cudowne plaże, fantastyczne ryby pływają w tych jeziorach. To również rzecz, na którą Pszczew stawia.
Zdecydowanie tak, oprócz walorów właśnie przyrodniczych, takich jak pan mówi, to miejsce tak naprawdę czyni wyjątkowym ci ludzie, którzy tutaj są. Tak naprawdę każdy, kto tutaj wraca, kto tutaj przyjeżdża, chętnie do nas wraca i to właśnie widać odwiedzających nas turystów.
No i na dzisiaj to koniec wycieczki po regionie, ale do końca wakacji jeszcze kilkanaście odcinków wakacyjnego Flesza i cały czas czekamy na maile i zdjęcia od Was otvgorzow@tvp.pl. Chętnie pokażemy, jak spędzacie wakacje. Do zobaczenia!